Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Ze mną Paweł Scarface Bomba. Łączymy się live z Dubaju. Powiedz mi, jak tam ci mija rekonwalescencja?
Dzień dobry. Dobrze. Jeszcze jedna wizyta kontrolna i mogę wracać do kraju.
Czyli, bo widziałem, że y, portal O dwa znowu się o tobie rozpisał.
Za tydzień, za tydzień mam wizytę.
Y, tutaj widzę lead, lead poszukują go listem gończym, śmieje im się w twarz i uderza w polski rząd.
No, nie, ja nie wiem, po pierwsze się z niczego nie śmieję, a po drugie, no, najwidoczniej nie mają o kim pisać. E, no to piszą o kimś, kto się klika, no co ja mam ci powiedzieć, wypociny jakieś. A ja tylko stwierdziłem fakty. W Europie są skorumpowane rządy, tutaj ich nie ma. Więc e, nie uderzam w polski rząd, tylko ogólnie w rządy na świecie, które są skorumpowane. Dubaj taki nie jest, więc jest taka różnica.
No właśnie w tym swoim poście na Instagramie bardzo zachwalasz y, rodzinę królewską.
Bo jest, jest co chwalić. Jakbyśmy my mieli tę taką rodzinę królewską, która by kierowała naszym krajem, to nasz kraj by nie był e, tam, gdzie jest, tylko dużo, dużo dalej. Takie są fakty.
Okej, jesteśmy, jesteśmy dziś,
Tutaj jest rodzina królewska, robi wszystko dla ludzi. Ludzie czegoś potrzebują, to nagle to jest. Ludzie chcą się kąpać w nocy na plaży, to są wielkie latarnie, wielkie flesze postawione na plaży i można kąpać się w nocy, wiesz. Czego ludzie chcą, to rodzina królewska to daje. A w Polsce czego potrzebujesz, tego nie ma, nie? W Europie tak samo, wschodniej, zachodniej, więc no, jest sporo inaczej tutaj, dużo lepiej.
jesteśmy przed Fame'em. Widziałem story Amadeusza Ferrariego, który powiedział, że połączycie się i będziecie wspólnie oglądać i komentować galę.
Tak, no bo jest, przyjechał tutaj do Dubaju, też poczuć e, smak cywilizowanego kraju, <laughs> więc e, dzwoniliśmy się ze sobą, bo potem po tej naszej walce tam mieliśmy ze sobą jakiś kontakt i na razie jest zawieszona broń, więc możemy wspólnie zrobić live'a i pokomentować, co tam się będzie działo, nie?
Zawieszona broń to nawet można powiedzieć, że przyjaźń kwitnie piękna.
Nie no, przyjaźń to będzie po tym, po rewanżu ewentualnie. <laughs> Ale nie, no na razie mamy zawieszenie broni totalne, no bo co, mamy się bić na ulicy?
No i też łączy, łączy.
Nie, nie będziemy się bić na ulicy, bo za bójkę na ulicy nam nie zapłacą, a dopóki nie zrobimy tego na gali, no to nie będziemy przecież się napadać jak jacyś nie jesteśmy debilami.
Ale na tej karcie Fame Friday Arena dwa łączy was jeden wspólny wróg. Można tak powiedzieć już teraz.
Wróg?
No tak, no Alan Kwieciński chyba. Ani ty, ani Amadeusz Ferrari nie, przepad- nie przepadacie za, za Alanem.
Ojej. No dla mnie to nie jest wróg, to dla mnie to jest zwykły śmietnik, to jest anal śmieciński, a nie tak jak ty go nazwałeś. Dla mnie on nie jest wrogiem, dla mnie on jest zwykłym śmieciem, którego tam można, wiesz, pyk i tyle. To tam wrogów to ja miałem w swoim życiu i byli dużo mocniejsi niż taki podrzędny narkoman.
Dobra, a to będziecie z Amadeuszem oglądać u ciebie czy u niego galę?
Eee, u niego chyba, wiesz? Chyba u niego.
Potem jakaś, potem jakaś impreza się szykuje?
Nie, no ja nie imprezuję w ogóle, więc yy, z mojej strony na pewno nie.
Dobra. Chciałem cię jeszcze zapytać o ostatnie wydarzenia, które się w polskim internecie wydarzyły, no bo działo się dużo.
No, działo się dużo, no.
Jak ty się do tego, jak ty się do tego odnosisz, bo na pewno śledzisz wszystko to, co się, to, co się dzieje.
No, mówisz o sytuacji z tym Stu i z tym Teamem X?
No na przykład.
No to jak można się odnieść do... No nie będę tu określał tego, bo ci zbanują filmik na YouTubie. No jak można się odnieść do, wy... do zabaw z dziećmi przez dorosłych mężczyzn? No, ciężko się do tego odnieść, to jest karygodne i no, jedyne co, to trzeba byłoby ich pozamykać wszystkich dookoła i nie tylko tego stu, tylko wszystkich, którzy to tak samo zatajali i, i wiedzieli o tym, bo to nie są, to, to nie jest kradzież cukierka ze sklepu czy, czy jakaś błaha sprawa. Tu mówimy o dzieciach. Ja mam dzieci, inni mają dzieci, każdy, kto jest rodzicem, wypowiedzi się w ten sam sposób. To jest nie do przyjęcia i każda osoba, która o tym wiedziała, a wiem, że było ich więcej, bo sporo osób o tym wiedziało, bo jestem na bieżąco, już rozmawiałem z paroma osobami też, więc każdy powinien ponieść odpowiedzialność i dla mnie to najchętniej o ukamieniować ich, ukrzyżować, ukamieniować, nadziać na krzyż i niech stoją na placu, wiesz. Dla mnie to taka kara, nie kara więzienia, bo w więzieniu będą siedzieć na ochronkach i nic im nikt nie zrobi. Ukamieniować ich, tak jak tu w państwach islamskich i tyle. Dziękuję, do widzenia. Nic więcej, nic mniej.
Wiem, że też nieprzychylnie skomentowałeś to, co wydarzyło się na linii Fagata i Kacper Błoński.
Powiem ci tak, każdy mężczyzna w mojej ocenie, dorosły, szanujący się, skomentowałby to w ten sam sposób, bo to, co on zrobił, ja akurat robiłem live'a z tego face to face'a Ja znam się z Kacprem, byliśmy razem w Tajlandii nawet i no, lubiłem gościa, no dalej nie mogę powiedzieć, że go nie lubię, no ale ten jeden wybryk to jest naprawdę no, frajerski straszliwie, no bo nie no, jak można tak powiedzieć publicznie na live'ie, wiesz, że się zaliczyło dziewczynę, wiesz, i to jeszcze w tak słaby sposób, dziesięciosekundowy, wiesz, <laughs> żeby było się czym chwalić, kurde. To nawet jeśli byłoby się czym chwalić, no to tak się nie robi, no takie rzeczy powinny, ja rozumiem porozmawiać kolega z kolegą, tak jakbyśmy się teraz rozłączyli i byśmy sobie poopowiadali, no bo nie oszukujmy się, każdy plotkuje, tak, ale no na wizji, którą ogląda parędziesiąt tysięcy osób, no to bardzo słabe zachowanie i to no, w mojej ocenie każdy normalny facet tak powie i każda normalna kobieta, bo każdy ma swoje potrzeby. Nie ma co ukrywać, kobiety mają takie same potrzeby. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku w Polsce. To nie jest kraj islamski, gdzie takie rzeczy nie mają prawa się dziać, więc kobiety w Polsce są wolne, zresztą jak i w Europie. I, i mają prawo robić co chcą i, i zaspokajać swoje potrzeby w jaki sposób chcą. A to, że on się w ten sposób zachował, no to tylko pokazuje, że on nie jest facetem. Ja nie chcę go, no po prostu nie jest facetem, on jest dalej tam jakimś dzieciakiem. No zresztą no, te dziesięć sekund też pokazało, że no, facetem nie jest, no bo facet potrafi zaspokoić kobietę i to trwa troszkę dłużej niż dziesięć sekund. Bo kurde, w dziesięć sekund to ja bym się nawet nie zdążył rozebrać. <laughs> Więc jakbym miał to określić, nie? I no pokazał po prostu brak klasy i brak męskie, męskości, no bo po pierwsze facet nie chodzi i nie rozpowiada w internecie o tym, z kim spał, a z kim nie spał, a po drugie facet dłużej troszkę niż dziesięć sekund, no przynajmniej piętnaście <laughs> sekund.
Chciałem jeszcze, chciałem cię jeszcze zapytać o kilka walk z karty Fame, która, która przed nami. Jak oceniasz walkę Polaka z Tańculą? Na kogo typujesz w tej walce?
Polak.
Polak?
Polak. Polak. Tym bardziej po tej walce tańculi z Ferrarim. No, Polak, Polak. Kibicuję Polakowi, bo go bardzo lubię. Do tańculi nic nie miałem o, po ostatnich tych konferencjach jego z tym Ferrari i też się przekonałem, że typ jest śliski, bo jedno mówi w twarz, drugie za plecami, więc no, Polak też to pokazał. No, ja nie toleruję czegoś takiego. Ja wszystkim zawsze mówię w twarz, nie patrząc na konsekwencje. Nie udaję śliskiego, milutkiego, a potem za plecami, wiesz, gadam co innego, więc ja zawsze mówię prosto z mostu i nie lubię czegoś takiego, więc no Kibicuję Polakowi ze względu na to, że lubiłem go wcześniej i bardzo go lubię dalej, ale też nawet tak umiejętnościowo to wydaje mi się, że dziewięćdziesiąt procent na Polaka. Jak będę stawiał pieniądze, to na Polaka.
Dobra. Jak oceniasz szansę Alana w starciu z Dominikiem Zadorą? No bo patrząc na, na bookmacherów, no to jednak dużo, dużo mniej można zarobić postawiając na Zadorę.
No Zadorę nie będę stawiał, bo kurs jest słaby, ale no, tylko z tego względu, no bo to moim zdaniem będzie do jednej bramki, a Zadora jest mniejszy, ale to nie zmienia faktu, że Alan jest zwykłym kiepem i narkomanem, no. I tyle, no więc... No poza tym jest cipą z charakteru, nie ma najmniejszego charakteru w sobie, nic. Nie ma, zero. On jest break hard, a nie lion heart, nie? Więc brave heart. On jest break heart i, i ja nie wiem, po co on się tam przebiera za Szkota. Szkoci na pewno muszą być obrażeni przez to, bo taki kloszard przebierający się w ich bohatera narodowego, no to trochę ujma. No to tak jakby się e, Ferrari przebierał za Piłsudskiego, no. <laughs> Wiesz, to ja bym czuł się urażony, nie? I to mocno. <laughs> I on im obraża ich jedną z, jednego z największych bohaterów narodowego, gdzie jest zwykłym petem.
Dobra, ostatnia walka, o którą chciałem cię zapytać na karcie, to jest Joseph Bratan i Wiewiór.
Tak, Joseph. Bardzo go lubię, znamy się dobrze i kibicuję mu, a, a poza tym czysto matematycznie, no Wiewiór, ja, jeżeli jak coś potrafi w parterze, bo potrafi, to w stójce to ma zezowaty jest, ma zeza, wiesz, jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz, śmieje się ze szpary w zębach yy, u Józefa Bratana, a sam ma kurwa oczy rozjebane, <laughs> nie wiadomo co, jedno tam, drugie tam, wiesz, upośledzenie w oczach. <laughs> No i no i nie potrafi bić się w stójce, no. Nie potrafi bić się w stójce, więc pewnie Józef mu strzeli strzała w ten i może, ale może oczy mu się naprostują.
Dobra, to chciałem cię jeszcze na koniec dwa pytanka szybkie zapytać. Mówisz, że jeszcze jeden zabieg, tak, czy coś i, i wracasz, czy...
Nie, jedna, jedna kontrola, jedna wizyta kontrolna, wiesz, bo sprawdzi, czy wszystko, już wszystko się goi tutaj bardzo dobrze. No nic nie robię, żeby się nie goiło bardzo dobrze, więc cały czas uczęszczam na rehabilitację i, i wszystkie wymagania lekarskie spełniam, więc no wszystko idzie pomyślnie, więc ostatnia wizyta kontrolna będzie ostatnią wizytą tutaj. To jest za tydzień w poniedziałek.
Więc potem będę wracał, no bo czeka mnie jeszcze jeden w Polsce zabieg, nie? Znaczy jeden duży albo dwa małe. No kwestia tego, czy rozdzielą to na dwa zabiegi, czy zrobią to w jednym zabiegu, nie wiem, muszę skonsultować.
Dobra. No i korzystając z okazji jeszcze e, ciepłe pozdrowienia chciałbym, żebyś skierował do Marcina Najmana, bo myślę, że on tęskni za tobą i chce twojego powrotu już do Polski.
Marcin, kloszardzie, ty moja łysa pało. Zobaczymy się niedługo i wtedy wezmę Gilleta i wygolę ci ten meszek na, na głowie, który ci tam został, żeby twoja głowa nie wyglądała jak jajko dziesięcioletniego chłopca. <laughs> Więc czekaj, czekaj na mnie, kochany mój, doczekasz się i na pewno będzie ciekawie. <laughs>
Jak jeszcze oceniasz to, co wydarzyło się, bo dużo tych kontrowersji gdzieś się gdzieś tam pojawiło w tym temacie, jeśli chodzi o gołców, o te walczące ze sobą dziewczyny.
O Boże, no to nawet skomentowałem im pod postem, że no takiej patologii to nawet w pudle nie widziałem. I oni mają, wiesz, no Fame się stara robić na taką, wiesz, poważną już bez patologii instytucję.
A to nie Fame, to Gołci.
No ale gości, który, w których był Wardęga, Gola, yy, Boxdel, Błoński, który jest zawodnikiem i ktoś tam jeszcze, który też bierze udział, czyli de facto sam Fame. No i tu już nie chodzi o te dziewczyny, bo te dziewczyny, dziewczyny zrobią bardzo dużo rzeczy, żeby osiągnąć sukces, sławę czy pieniądze. Nie mają zahamowań. Ale spójrz na reakcję Wardęgi, spójrz na reakcję Boxdela, jak oni się zachowywali. Przecież oni byli tak podnieceni, że ja myślałem, że oni zaraz skończą razem w łóżku. Że oni się podniecili bardziej niż świnia na błoto. Wojtek Gola, widać było po jego twarzy, że dla niego to był szok i niesmaczne. Kacper Błoński tak patrzył na to, trochę się jarał, trochę szokował. Ale Boxdel z Wardęgą, no to przecież byli podnieceni jak świnia na błoto. Ja w szoku, nie widziałem ich takiej, to taka ich prawdziwa twarz w mojej ocenie wyszła, bo naprawdę, no w dobie tego, co się dzieje właśnie wokół stu i tego wszystkiego, dla mnie oni bardzo podobnie się zachowali w tej sytuacji, wiesz, bo no dramat, dramat, no, takiego podniecenia nie widziałem u mnie nawet po wygranej walce. <laughs> Więc dziwnie, dziwnie, dziwną twarz pokazali na, na wizji i no już tego nie zgazują, no. Bardzo, nie widziałem, nie widziałem takiego czegoś w oczach u nich nigdy, no. Jak te dziewczyny tarzały się w błocie i robiły sobie krzywdę i patologię, no więc bardzo słabo, bardzo słabo to oceniam. Większej patologii jeszcze nie widziałem, nawet na konferencjach Pride'u.
No, Prime'u, przepraszam. Prime'u, kurde, Pride'u, co ja powiedziałem. Na konferencjach Prime'u takiego czegoś nie widziałem. Nawet takiej patologii nie było pomiędzy mną a Ferrarim, bo my się tylko wyzywaliśmy od najgorszych, a nie podniecaliśmy się krzywdą kobiet w błocie, wiesz, i upodleniem kobiecości. Bo to, co oni tam pokazali, to było naj, najzwyklejsze upodlenie kobiecości. Kobieta jest pięknym stworzeniem i nie powinno się jej doprowadzać do takiego, do takich rzeczy. A oni to zrobili dla zabawy i jeszcze podniecali się tym, jak Trynkiewicz w przedszkolu. Tak samo byli podnieceni. <laughs> Więc no, ciężko inaczej mi to skomentować. No, nie komentuję, nie obrażam ich, tylko stwierdzam fakty. No nie wiem, oglądałeś to. Ja oglądałem tylko ten urywek, bo na live'ie właśnie, jak robiłem live'a jakiegoś na TikToku, ktoś się mnie zapytał, czy to widziałem. Mówię, nie, bo nie oglądam. Ale jak mi to wysłali, to normalnie głowa mi prawie eksplodowała, wiesz. To tak jak z tą właśnie sytuacją z tym stu. Dziewczynka dała się namówić, bo Stu był sławny. Tutaj dziewczyny starsze trochę dały się namówić do czegoś innego, równie podłego, upodlenia kobiecości, no bo prawdziwe kobiety się tak nie zachowują. Normalna kobieta by im powiedziała, puknijcie się w głowę, przecież ja czegoś takiego nie zrobię. A tu jedna przekraczała granicę drugiej i tak wiesz, a oni, ja pierdzielę, ale mi to głowę, podnieceni cały, Wardęga, trzeba im waleczkę dać na fejmie, o, o, no wiesz, no Wardęga się robi na takiego prawilnego, wyjaśniającego wszystkich, a tutaj naprawdę pokazał się ze strasznej strony. Podobnej tak jak kiedyś, jak go policja zawinęła na dworcu. Podobnie wtedy też tak buraczanie zagrał, nie przeczytał regulaminu, nie chciał zapłacić za parking, aż skończył na glebie obalony przez mundurowych, więc no słabo, bardzo słabo.
No nic, to czekamy na twój powrót i na walkę z Najmanem, jeśli, jeśli do niej dojdzie, bo pewnie wiele osób chciałoby to zobaczyć. Dzięki za...
Ja się nie mogę doczekać.
Dzięki.
Dzięki również.
Najlepsze antyfakty w internecie.